Cześć kochane, dzień dobry! Zapraszam Was serdecznie na nowy przegląd do sklepu Sinsay. Na początku chciałam Wam pokazać te cudowne figurki. Są dostępne m.in. urocze skrzaty za 46 zł. Jak widzicie, wyróżniają się one tymi rogami renifera, ale również możecie zakupić sobie takie myszki. One kosztują 120 zł, mają takie rozciągane nogi i są naprawdę bardzo urocze. Dajcie znać, jak tego typu ozdoby Wam się podobają. Następnie przejdę do czegoś bardziej klasycznego. Są to takie ceramiczne skrzaty w kolorze szarym. Kosztują 13 zł i są bardzo minimalistyczne. Następnie chcę Wam zaprezentować te przepiękne dziadki do orzechów w wyjątkowej kolorystyce, ponieważ mamy połączenie bieli wraz z czernią oraz ze złotem. Za takiego dziadka zapłacicie 60 zł. Jest on naprawdę całkiem spoko wykonany. W ogóle muszę przyznać, że ta kolekcja świąteczna w Sinsay zrobiła na mnie spore wrażenie, ponieważ jakość jest rewelacyjna, ale ceny są również naprawdę atrakcyjne i te rzeczy wyglądają dosyć nietypowo w porównaniu do innych sieciówek, z których robiłam Wam przeglądy. Uważam, że Sinsay jest naprawdę na wysokim poziomie. Następnie za 20 zł możecie zakupić sobie taką sztuczną złotą gwiazdę betlejemską w czarnej doniczce, a za 13 zł taka głowa renifera w kolorze czarnym. Miałyście już przyjemność ją widzieć w moich poprzednich przeglądach. Tutaj do kompletu są również takie skrzaty w cenie 20 zł. One są oczywiście idealnym kompletem do skrzatów, które pokazywałam Wam przed chwilą, a tutaj jeszcze mamy taką bardzo fajną dekorację drewnianą z napisem. Dajcie znać, jak ona Wam się podoba. Kolejne ciekawe produkty dla fanek skrzatów to takie urocze miseczki. Kosztują niecałe 15 zł. Uważam, że to będzie super opcja na Wigilię, na podanie barszczu. A tak swoją drogą, dajcie znać w komentarzu, czy u Was na Wigilię podawany jest barszcz z uszkami, czy może grzybowa zupa. Dajcie znać, jak to u Was wygląda, jestem bardzo ciekawa. Kolejna świetna rzecz na stół to taka złota gwiazdka, która również jest w super cenie, kosztuje niecałe 13 zł i uważam, że będzie świetnym uzupełnieniem wszystkich dekoracji, ale chcę Wam również zaprezentować taką choineczkę w kolorze granatowym. Ona jest już ceramiczna, zdecydowanie jest cięższa i również będzie świetnie prezentowała się na świątecznym stole. Kosztuje niecałe 20 zł. Ten kubeczek jest naprawdę przeuroczy, jak widzicie ma zieloną pokrywkę, więc możemy sobie tutaj zaparzyć herbatkę, a kosztuje niecałe 16 zł. To też będzie bardzo fajny pomysł na prezent. Tutaj również za 26 zł znalazłam taki fajny lampion. Jak widzicie, ma on również dekorację składającą się m.in. z takich perełek. Wygląda naprawdę super. A tutaj Wam również muszę zaprezentować takie bardzo fajne lampiony, takie latarenki za 20 zł.
Póki co widziałam tylko i wyłącznie kolor biały, wyglądają rewelacyjnie i myślę, że po zapaleniu świeczki w środku efekt będzie spektakularny. A skoro jesteśmy już w tematyce świeczek, to również zaprezentuję Wam taki model za 30 zł. On jest naprawdę całkiem spory. Mamy również świetne słoiczki i ja w zeszłym roku również kupiłam w Sinsayu świetne słoiczki do mojej kuchni w takim świątecznym klimacie. Chyba Wam już je pokazywałam w zeszłorocznych filmikach świątecznych, ale jeżeli ich nie kojarzycie, to zaprezentuję Wam je jeszcze w tym tygodniu w nowym vlogu. A tutaj zobaczcie, jaki mamy fajny kubeczek. On jest w zestawie z łyżeczką. Są wykończone te rzeczy gwiazdkami. Wygląda to mega uroczo i kosztuje tylko 20 zł, więc tutaj ponownie super pomysł na prezent. Dostępne są również takie miętowe bombki za 16 zł. Mamy również bardzo ładne choineczki za niecałe 13 zł. Jak widzicie, one na dole są wykończone takim drewnianym elementem, a tutaj jeszcze taka ozdoba za dwie dyszki. W Sinsay dostępne są również czubki na choinkę za 8 zł. Mamy bardzo ładny kolor butelkowej zieleni i jak widzicie, jeden element jest wykończony brokatem, a tutaj są dostępne również takie domki, które obecnie są bardzo modne. Ja również na takie domki się skusiłam, ale to już niedługo zobaczycie w haulu z dodatkami świątecznymi. Muszę Wam również zaprezentować te świetne reniferki za niecałe 10 zł. Mamy dostępny kolor biały oraz czarny. Tego typu reniferki będą świetnie prezentowały się w kompozycji na tacy, na przykład z jakimiś świeczkami albo właśnie z gwiazdą betlejemską. Zdecydowanie nada uroku do wystroju całego salonu, ale tutaj muszę Wam pokazać również bombki, z którymi, powiem szczerze, spotkałam się po raz pierwszy. Są naprawdę bardzo nietypowe, ale wyglądają rewelacyjnie. Kosztują 13 zł, a w zestawie znajdziecie aż 6 sztuk. Dajcie znać, co o nich sądzicie, ponieważ ja z czymś takim się jeszcze nie spotkałam. Natomiast znalazłam również piękną dekorację i ja sama bardzo podobną posiadam w moim domu. Jest to taki dziadek do orzechów w bardzo ładnej aranżacji za 26 zł. Jak widzicie, wszystko tutaj kolorystycznie do siebie pasuje. Ja uwielbiam tego typu elementy, ale również w oko wpadły mi takie ceramiczne słoiczki wraz z drewnianą przykrywką i za sztukę płacimy 26 zł. Bardzo mi się one spodobały, one są świetnie wykonane. Do gustu przypadły mi również te świeczniki w kolorze złotym. One kosztują niecałe 20 zł i tutaj zdecydowanie będą one świetnie prezentowały się na przykład na komodzie w salonie. Znalazłam również taką paterkę w kształcie gwiazdki. Ona kosztuje tylko 16 zł i również bardzo mi się spodobała, ale również możemy znaleźć rewelacyjne kubeczki. Są one niezwykle eleganckie. Same spójrzcie, jak pięknie się prezentują, a kosztują niecałe 16 zł. Są w kolorze czarnym, mamy złote wykończenie. Najbardziej podoba mi się ten uchwyt w kształcie gwiazdki. No wygląda to po prostu rewelacyjnie. Uwielbiam tego typu elementy.
Znalazłam również bardzo fajny kalendarz, który odlicza dni do świąt. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Mamy takiego reniferka na górze i kosztuje to tylko 16 zł, więc tak jak mówiłam Wam na początku, te ceny w Sinsay są naprawdę bardzo, bardzo niskie. Tutaj jest jeszcze taki słoiczek, całkiem spory swoją drogą i zapłacicie za taki model 18 zł. A za 16 zł możecie kupić takie piękne słoiki. One nie mają, jak widzicie, takich mocno wystających elementów. Mamy śliczne reniferki z szaliczkami. Wygląda to naprawdę bardzo uroczo. Na końcu chcę Wam również zaprezentować świetne skrzynki na listy do Świętego Mikołaja, które kosztują tylko 30 zł, ale same spójrzcie, jak to świetnie się prezentuje. Tymczasem, kochane, kończę mój dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że coś Wam się tutaj spodobało, że ten filmik był dla Was pomocny i interesujący. Dziękuję Wam z całego serca za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!